Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Bigfoot, czyli inaczej Wielka Stopa, zaraz obok Yeti jest jedną z najsłynniejszych kryptyd na świecie i jest najczęściej spotykana w USA. Co ciekawe, pomimo tak wielkiej sławy, tak naprawdę nie istnieje jakaś ogromna liczba dowodów, które mogą w ogóle potwierdzić istnienie Wielkiej Stopy. Na nasze szczęście, mimo wszystko od czasu do czasu w internecie pojawiają się nagrania ze spotkań z tą tajemniczą istotą. Jednym z takich nagrań jest to wrzucone do internetu 4 lata temu. Ta niecodzienna sytuacja miała miejsce w okolicy centralnego Oregonu, gdy grupa znajomych podczas wycieczki poza miasto zauważyła zbliżającą się podejrzaną postać.
Oh, there it is.
We've seen this thing before.
Dude, what is that?
It's fucking Yeti. I'm not kidding. That thing's, we've seen it multiple times.
Oh my god, oh my god. It's coming over here.
Inside.
It's coming. It's coming over here.
No, it's actually like,
Go inside.
Oh my god. Oh, it went down again. Oh my god, what is that?
Oh my god, it's fucking big.
Can someone get the flashlight? Go get the flashlight, Eric. Holy fuck. What the fuck is that?
Nobody, everybody's inside.
It's behind the bush again.
It's behind the ridge.
That's gotta be what that sound is.
A what?
It's behind the bush over there.
It was definitely on two legs.
Yes, it was walking.
Holy. Holy.
Yeah, get that spotlight.
It's gonna pop up.
Yeah, turn that off.
It's right there.
Oh yeah, I see it Right there.
Where? Oh, there it is.
Yeah, you're on it right now.
Right there. You see it right there? It's huge. See it over there? Right there. You see it walking?
Dude, it's on two legs.
Watch it. Get the flashlight on it.
Hey!
Don't yell it.
Hey!
Oh, that's a fucking great.
Someone's messing with us now. No, it's a person. They're messing with us.
No, dude, this isn't a game. No one's messing with us.
Flashlight on. Eric, turn the flashlight on.
If anything, Eric's playing a sick joke on us.
Just like you. I don't know how many times somebody has said that to me.
I know, but...
Oh, it's getting down again.
What the fuck? It looks like it's coming here. It's never been this close.
I'm out of here.
It's never been this close.
All right, time to go.
Why don't you get this big That's It's not even that big.
That's not a person. They're like...
It's freaking hairy.
Oh my god.
It could be easily just someone messing around in a ghillie suit.
No one. No one's here.
Something over there is making noise.
Is it your neighbor?
Go check his house. We've checked his house after every time. Matt, how many times have we checked Tom's house?
Tom's? Yeah.
How many times have we checked?
I forgot that he was here before. I forgot about that video. I completely forgot.
My heart is pounding right now.
So, like, do they want to get shot? Like, I don't know.
Yeah, that's a person.
We definitely don't have any rifles.
No, I'm not gonna shoot it.
It's a pretty good suit right there.
What if we
It went down again.
No, it's right there.
Yeah, it stopped.
No, it's walking still.
Oh, there it is.
It's right
To nagranie, mimo że nie jest straszne, to jest niesamowicie ciekawe, szczególnie dla ludzi, którzy interesują się tematyką kryptyd. Tak jak wspominałem na początku, Bigfoot jest jedną z najbardziej znanych kryptyd na świecie, a to konkretne nagranie jest jednym z najlepszych nagrań, na których udało się stworzenie uchwycić. Tylko czy jest prawdziwe? Tego nigdy nie możemy być pewni, a przynajmniej do czasu, gdy komuś w końcu uda się upolować tę tajemniczą kryptydę. Natomiast jeśli nagranie Was zainteresowało, to polecam zajrzeć na YouTube'a, dlatego że autor w komentarzach udzielił odpowiedzi na wiele pytań od komentujących i dzięki temu możecie dowiedzieć się o nim nieco więcej. Link znajdziecie tak jak zawsze w opisie. Zanim przejdziemy dalej, pozwólcie, że opowiem Wam o partnerze dzisiejszego odcinka. Mech Arena to gra, w której wcielamy się w rolę pilota mecha bojowego i walczymy z innymi graczami w czasie rzeczywistym na różnych arenach przygotowanych do bitwy. W końcu niektóre rzeczy w życiu są po prostu fajne: alpaki, Bruce Lee i gigantyczne mechy biegające dookoła i wysadzające wrogów. Mech Arena oferuje kilka trybów rozgrywki, takich jak deathmatch, drużynowy 5 na 5 czy 2 na 2, a nawet specjalne turnieje, w których możemy sprawdzić swoje umiejętności. A jeśli chodzi o najważniejszy punkt, czyli o same mechy, to całość została przygotowana bardzo dobrze. Każda z maszyn wyposażona jest w specjalną umiejętność, dzięki której nasza rozgrywka różni się w zależności od tego, z jakiego mecha korzystamy. W jednym możemy na przykład skakać, w innym stawiać ogromne tarcze broniące członków naszej drużyny, a w jeszcze innym możemy wejść w tryb overdrive, zadając znacznie większe obrażenia przez określony czas. Oczywiście to tylko kilka z nich, bo liczba dostępnych mechów jest naprawdę ogromna, ale nie będę wam psuł zabawy. Dodatkowo każdego mecha możemy dowolnie personalizować. Możemy zmieniać typ jego obrażeń, zakładając na niego różne bronie, możemy go ulepszać, malować poszczególne elementy, a nawet zmieniać pilota w zależności od tego, który w danym momencie jest bardziej przydatny. W tym miesiącu w Mech Arena wiele się dzieje. Do odblokowania jest przepustka Season Pass 19, w której możemy zdobyć nowe skiny, bronie i mnóstwo nowych rzeczy, a jeśli to nie wystarczy, obecnie trwa kilka specjalnych eventów, w których jest do zdobycia jeszcze więcej broni, skórek, a nawet nowy pilot Nif. Mech Arena z każdym miesiącem rośnie w siłę, a deweloperzy w dowód wdzięczności wprowadzają wiele ciekawych wydarzeń i jeszcze lepszych nagród. A co ważne, Mech Arena jest grą całkowicie darmową. Możesz grać na iOSie, Androidzie i na komputerach. Jeśli więc lubisz mechy, tego typu gry i chcesz przetestować Mech Arena, to skanując mój kod QR lub klikając w link w opisie, możesz odebrać prezent powitalny o wartości $30 na dobry początek. Prezent obejmuje nową broń, specjalną skrzynię i skina. Możesz też dodać mnie do znajomych za pomocą mojego identyfikatora widocznego teraz na ekranie. Tak więc do zobaczenia w grze. Dziękuję za uwagę, a teraz wróćmy już do tematu dzisiejszego odcinka. The Fam to youtuber, którego kontentem są reakcje lub odwiedzanie potencjalnie nawiedzonych miejsc, czy też po prostu urbex. Oczywiście na swoje śledztwa wybiera się w środku nocy, a dzięki temu niejednokrotnie udało mu się uchwycić dziwne i ciężkie do wyjaśnienia zjawiska. Jeśli chodzi natomiast o tę konkretną wyprawę, to miejsce, które odwiedził, nazywa się Orange Grove i zostało zasugerowane przez jego widzów. Chcieli, żeby na własną rękę sprawdził, czy w legendach opowiadających o tym miejscu znajduje się choć trochę prawdy.
Oczywiście te wszystkie legendy mówią o tym, że Orange Grove jest niesamowicie nawiedzonym miejscem. Niestety można powiedzieć, że poszukiwacz mocnych wrażeń nieco się zawiódł. To znaczy, gdyby nie jeden konkretny moment, którego ani on, ani jego widzowie nie byli w żaden sposób w stanie wyjaśnić.
Of course, that looks like a pretty good fence. Okay, I still got quite a hike to go down here. All right, guys, I'm getting close to the end here. Freaking, I love that there's people over there. Hopefully they don't say, like, why is this light over here? I'm close to the road, which is freaking great. Okay, let me not get lost here. It's freaking crazy. What the heck? I thought I saw something move. I hear a noise. Where's some freaking mace? What the hell is that? What the?
Alright guys, I'm going to play that back for you again. But this time, instead of using the actual video clip itself, I put the SD card back into my camera because when I just watched that clip, I don't see anything. But when I watch the clip on my camera and in real life, wait till you see what's coming. What the heck is that? And why is it not on the regular video clip?
No, I don't know what the hell that was. What the hell? What the hell was that? Oh my God. Forget that place. Forget that freaking place. Oh my.
W pewnym momencie eksploracji kamera uchwyciła coś dziwnego. Coś, co wyglądało jak idąca w stronę mężczyzny postać, a raczej pół postaci, bo wygląda dosłownie, jakby same nogi szły w jego stronę. Co więcej, cokolwiek to było, zdawało się być w pewnym stopniu przezroczyste. Co jednak w tym wszystkim najdziwniejsze, to jak sami przed chwilą słyszeliście autora nagrania, na samym nagraniu tajemniczej postaci nie widać wcale. Cokolwiek to jest, staje się widoczne dopiero gdy nagranie jest wyświetlane bezpośrednio z pamięci kamery, a to sprawia, że całe zajście staje się jeszcze trudniejsze do wyjaśnienia. Ale kto wie, może komuś z Was uda się znaleźć jakieś wytłumaczenie. Jako amatorzy paranormalnych zjawisk wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że tablica Ouija to nie żarty. Niestety na świecie dalej jest wiele osób, które wbrew wszystkim ostrzeżeniom próbują przetestować tablicę na własną rękę. I często niedługo po tym okazuje się, że przy zabawie z Ouija jednocześnie zaprosili do swojego życia coś niewyjaśnionego. Dokładnie tak było w przypadku mieszkającego w Australii mężczyzny o imieniu Jay.
Alright, so I'm sitting here playing Rocket League at the moment. Every time I'm here by myself, I swear this place is haunted. I've been fucking around with Ouija boards and I was stupid enough to bloody invite demons to possess me and shit because I didn't believe in it. But ever since then, every time I'm here by myself, I hear shit outside. So I'm playing Rocket League.
It's fucking... Oh, did you hear that? <gasps> Oh, what the fuck? No fucking way. No fucking way. Hello? Is anybody here? Holy shit, why is that fucking moving? Hello? Is anybody here? Oh my god, man. What the fuck? No fucking shit. Hello? I heard you. No. No fucking way. No fucking way. Oh my god. Hello? And I swear I just saw a fucking shadow moving here. This is this fucking light switch. Oh man, I'm absolutely fucking shitting myself. No. That can't be. Fuck off. Holy fucking shit. Nah, fuck this, I'm... Oh, no. Nah, fuck this, I'm out of here. Goodbye.
Zaledwie kilka dni po sesji z tablicą Ouija w jego domu zaczęło dochodzić do ciężkich do wyjaśnienia zjawisk, a co gorsza, niedługo po tym dołączyły do nich jeszcze dziwniejsze rzeczy.
Hello, everyone. I've been getting lots of people asking me for an update on the ghost stuff, but to be honest, I haven't really been home much since Friday night, since all that went down. But, I've just kind of gotten home and turned my telly on and stuff and leant over here and noticed something on my cabinet thing. And yeah, alright, you're probably going to give me shit about how dusty it is, but whatever. I don't dust. But what the hell is that? It looks like a handprint or something. Oh, check it out. Wait. It's actually got 1, 2, 3, 4, 5 fingers and a thumb. And the thumbprint's way bigger than... I didn't even notice it had 5 fingers. That's weird. Oh, well. <clears throat> I don't even know if I want to know <laughs> what that is, to be honest, but there's the best update I can give you for now.
I oczywiście to wcale nie były tylko jednorazowe sytuacje.
Let's just see, this is where all the shit went down last time. A fork moved off the bloody bench there. Where's the water bottle? The water bottle hasn't actually moved, it's still there. But apparently, I don't know, I wasn't here at the time, it bloody fell off the couch or something. I still don't know whether you guys are pulling my leg or not. <clears throat> Is there anybody? God, I don't know if you can... My camera's shaking because I'm shaking, sorry. <clears throat> Oh my god. Fucking. Fucking, fucking, fucking. <sighs> Did you see that? Did you fucking see that? Oh my god. No fucking way, man. This is fucking... Oh my god, man. I'm sorry, but I'm shaking like a fucking leaf at the moment. <clears throat> Shit. <clears throat> Fucking hell, man. Get fucked. Get fucked, man. Get fucked.
Co ciekawe, mężczyzna od czasu do czasu prowadzi transmisje na żywo, podczas których stara się skontaktować z tajemniczym bytem i nawet wtedy niejednokrotnie udało mu się na żywo uchwycić tajemnicze zjawiska. Tak więc, jeśli sprawa Was zainteresowała i chcecie zobaczyć więcej, zajrzyjcie bezpośrednio na jego profil. Link znajdziecie tak jak zawsze w opisie. Noah i Sam to niewielki kanał, którego content miał się skupiać na survivalu i kempingu w różnych niecodziennych miejscach i warunkach. Wygląda jednak na to, że plany rozwoju kanału, jak i nietypowego hobby zostały bardzo szybko zweryfikowane przez przerażającą sytuację, której doświadczył jeden z jego autorów. To, co przytrafiło mu się podczas nocowania w jednym z okolicznych lasów, na zawsze zmieniło jego spojrzenie na spędzanie nocy w dziczy.
I'm currently sleeping in the back of my truck right now. I don't even know what time it is. And there's someone walking around my truck right now. If you can hear That it's pretty loud. He's been walking around for like 20 minutes already. My gun's in my cab though. I don't really know what to do. I'm a little freaked out right now, and it's like pitch black outside, probably like 2 in the morning, and he just keeps walking around, and he's like really close to my truck. I've never been this scared, and like this doesn't make any sense because I parked somewhere where you couldn't see, no one was on that road. Wait, he's touching my truck. He's literally touching my truck. How am I supposed to get him away? He's literally knocking. He's literally knocking on my truck. The canopy, the back door's locked. I've never been this scared before ever. I don't think he knows that there's anyone in here. I'm so scared right now. I wish I brought my gun back here. He keeps walking around. I don't get it. I'm like, how is he not have noticed? It doesn't make any sense. I'm gonna try to see if he goes away eventually. We'll see. He's literally peeking through the door right now. I've never been this scared ever. So, the current time is 2:30 in the morning right now. He's still walking around my truck. I'm gonna try to see if I can flash my light to get him scared. So he runs away. There he is. Oh my god. Oh my god. Oh my god. I think I
So I'm back home. This is the day after. He was trying to peek in my truck quite a bit with all these marks. I didn't even notice until I got home. Handprints there, a lot of scratches, stuff like that. Dragging his finger on my side of my truck.
Spędzając noc daleko od miasta w samym środku lasu, mężczyzna zdał sobie sprawę, że dookoła jego samochodu kręci się obca osoba. Oczywiście nie twierdzę, że mamy tutaj do czynienia z czymś paranormalnym, ale chyba możemy się zgodzić, że taka sytuacja jest naprawdę przerażająca.
Ostatecznie autor nagrania był kompletnie sam, tak naprawdę nie wiemy, jakie miał zamiary ten, kto go obserwował, nie wiemy nawet, czy była to jedna osoba, czy może nawet grupa. Ale co jeśli tak naprawdę nie był to żaden człowiek, a jakaś polująca na ludzi kryptyda, a autor nagrania nieświadomie znalazł się na jej terenie? Na przykład The Rake, czy nawet Skinwalker, a może było to coś jeszcze innego? Jeśli pomyślimy o tym w ten sposób, to cała sytuacja staje się jeszcze bardziej przerażająca. Kolejne nagranie pochodzi z nieznanego źródła, zostało mi podesłane przez jednego z widzów, ale on też nie ma pojęcia, skąd nagranie pochodzi. Niemniej jest całkiem ciekawe, bo przedstawia coś, czego do tej pory jeszcze nigdy nie mieliśmy przyjemności zobaczyć. Tajemnicze stworzenie w pewnym sensie natychmiastowo przywodzące na myśl syreny. Jednak nie syreny z bajek, piękne kobiety z płetwami, które swoimi głosami potrafiły skraść serca żeglarzy, raczej przerażające syreny potwory, które zamieszkując pogrążone w ciemnościach głębiny, polują na niczego nieświadomych ludzi, którzy odważyli się zbliżyć do oceanu. Jeśli istota znajdująca się na nagraniu jest prawdziwa, to jest to naprawdę niesamowite odkrycie, a jego autor prawdopodobnie zostanie niedługo uciszony przez odpowiednich ludzi. Musimy jednak pamiętać, że podobne nagrania pojawiały się w internecie już wiele razy i ich duża część okazywała się przedstawiać nic więcej niż dobrze przygotowany rekwizyt filmowy. Ciężko jest powiedzieć, z czym mamy do czynienia w tym wypadku, ale być może z czasem znajdziemy więcej informacji na temat tego tajemniczego nagrania. Zobaczmy teraz nie nagranie, a dwa ciekawe zdjęcia nadesłane przez jednego z widzów. Fotografie zostały zrobione podczas wycieczki do obozu Coro Leon, znajdującego się w pobliżu miasta Paraju w Paragwaju. To, co jest ważne, to fakt, że miejsce to widziało naprawdę wiele krwawych scen podczas jednej z lokalnych wojen. Na pierwszym zdjęciu znajdują się wszystkie osoby wchodzące w skład grupy wycieczkowej, ale znajduje się na nim coś jeszcze, coś, z czego nikt z obecnych nie zdawał sobie wtedy sprawy. Tajemnicza postać stojąca jak gdyby nigdy nic na drugim planie i spokojnie obserwująca grupę nieznajomych. I cokolwiek to jest, nie było zauważone przez żadną z tych osób w momencie robienia zdjęcia. No chyba, że jest to po prostu pareidolia, a my doszukujemy się na tym zdjęciu czegoś, czego tak naprawdę wcale tam nie ma. Natomiast jeśli chodzi o drugie zdjęcie, to tutaj nie ma już mowy o zjawisku pareidolii. Autor, chcąc upamiętnić wizytę w tym miejscu, robiąc pamiątkową fotografię pustego przejścia zaraz przy budynku, przy okazji uchwycił coś, co do złudzenia wygląda jak postać.
To, co jest jednak ciekawe, autor twierdzi, że w tamtym momencie był jedyną osobą obecną w tym miejscu, a już na pewno w przejściu przed nim nie było żadnej żywej duszy. No właśnie, żadnej żywej. I na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo dziękuję za wasz czas i za obejrzenie. Zachęcam do zostawienia po sobie komentarza i do subskrybowania kanału, bo dzięki temu YouTube od czasu do czasu będzie wyświetlał wam nowe odcinki. Także jeśli lubicie paranormalne rzeczy, to myślę, że warto, ostatecznie to przecież nic nie kosztuje. I oczywiście, tak jak zawsze, dziękuję również wszystkim zacnym wspierającym, dzięki którym nareszcie mogę zbudować podziemny bunkier na wypadek apokalipsy zombie. Naprawdę bardzo wam wszystkim dziękuję. A teraz czas już się pożegnać. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!